Ej, kurwa mać!
E,
Zamknąć japy! Sąsiedzi się na was skarżą.
ja bardzo przepraszam, proszę wyjść, wyjść z tego e, pomieszczenia. A, ale pan właśnie w tej chwili łamie prawo podstawowe tego państwa.
Sąsiedzi się na was skarżą, zamknąć.
O, e, e, funkcjonariusz właśnie złamał prawo, pan funkcjonariusz, ja, ja na pana skargę naniosę, bo proszę pana, pan musi pierw zapukać, wtedy ja muszę otworzyć, a jak nie otworzę, to może pan się wtedy domagać, żebym się otworzył, ale nie tak, że pan od tak sobie wchodzi.
Jak jesteś taki głuchy przez tą głośną piosenkę, że stukam...
Ja tu byłem, proszę pana, ja byłem tu, proszę, ja byłem tu, proszę pana, zajęty, nie widzi pan?
Stuknij się w ryj! Nie widzisz, że wszyscy się skarżą, hałasujesz jak nie wiem co.
O nie. A ja naskarżę się na funkcjonariusza pewnego.
Ja ci zaraz tutaj pokażę, jak można się naskarżyć, jak ci zaraz tutaj spałuję.
A, a jacy są to sąsiedzi? Którzy to?
Cieszyć muzykę.
Którzy to sąsiedzi? A...
Tajemnica. Zawodowa.
Co?
Zamknąć muzykę. Zrozumiano?
<laughs> Zamknij muzykę. <laughs> Ja proszę pana, pana, pan tu jest od zamykania.
Zrozumiano? Nie, po prostu ci... Ach.
Aaaa!
Słuchaj.
Proszę się, proszę się wynieść. O kurde. Proszę, proszę się odsunąć.
Ty, jak zaraz się wyrzuci tego, to po prostu do paki.
Niech się pan odsunie. Nie, e, e,
Zamknę nas wszystkich do paki. Ej! Ja wam mówię, zaraz was zamknę do paki, jak zaraz ta muzyka nie ucichnie.
e, e. A po co?
Wyłącz!
A po co? Proszę pana, patrz pana, ja panu mówię tak. Pan mnie nie zamknie, yy, a ja... A, a ja na pana nie naskarżę.
Ah.
Słyszy pan?
Kuźwa mać. Wyłącz tą muzykę. Nie rozumiem, że sąsiedzi się skarżą, to wy łamiecie prawo, a ja muszę interweniować. Wezwano mnie tutaj.
Jacy sąsiedzi? Zrobię to, jak pan, jak pan powie, kto, kto to był.
Tajemnica zawodowa. Nie, roz... nie rozumiesz, że nie mogę tego zdradzać? Jesteś aż tak głupi? Wyłącz tą muzykę.
Proszę pana, ale pan niby jest taki, proszę pana, pan jest niby takim legalistą, chwilę temu powiedział, że ten, e, e, chwilę temu pan na nas przeklinał i łamał w ogóle prawa i pan od tak bez nakazu wlazł do domu, a po chwili udaje pan takiego świętoszka.
Mam tutaj nakaz. Z nakazem. Nie rozumiesz? Nie rozumiesz, że wszyscy tutaj dzwonią na was, że hałasujecie?
Ale pan chwilę temu, no ale pan też powinien do nas zadzwonić spokojnie, no.
Zadzwonić? A, było spokojnie. Słuchaj mnie. Wyłącz tą muzykę.
Dobra.
Hmm. I cicho być.
Proszę pana, a ja pana, na pana teraz naskarżę i będzie pan musi, musiał mi jeszcze odkupić i nie, nie dojść do drzwi nowe, niech pan zobaczy, co pan tu zrobił.
Kuźwa mać, nic nie będę odkupywał, to wy, ty, je, ty je zatarasowałeś, jak miałem je otworzyć? Musiałem się dostać. Łamaliście prawo, hałasując.
Przepraszam bardzo, a czy to nie jest ten sąsiad z obok?
Co, sąsiad obok? To nie on!
Chwilę temu się na mnie dziwnie gapił. Proszę pana?
Co?
To ty?
Co ja?
Czemu te drzwi są otwarte? Przecież jakby nikogo nie było, byłyby zamknięte.
A ja nie wiem! Słuchaj mnie pan, wyłącz tą muzykę, a nie.
Ja popilnuję lepiej domu sąsiadowi, aż przyjdzie.
Wyjść dalej!
Bo, a przecież to nie pana dom. Ja jestem, ale ja mam dobre...
Ale wiesz, że to się zaliczy do włamania.
No, pan się włamał do mojego domu.
Nie włamałem, miałem nakaz. Słuchaj mnie, gościu. Wypij dalej stąd, bo normalnie wstawię ci do paki za włamanie do tego.
A, a czy to nie są urządzenia podsłuchowe?
To nie są urządzenia podsłuchowe. To jest zwykły komputer, nie widzisz pan, ja tutaj mam swoje gry. No to idź sobie stąd, bo cię tutaj o włamanie oskarżę. Wypij dalej!
Pan to nie wygląda jak gra.
Wypij dalej! Nie, muszę cię spałować po prostu.
E, e.
Wa, wa.
Kto tam mieszka?
Nie wiem, nie moje mieszkanie.
No to proszę wynieść się stamtąd i pan nie wchodzi. Ja tu popilnuję, postoję i popilnuję.
Nie, bo to jest włamanie. Właź do domu.
Tak, a od kiedy stanie na korytarzu to złamanie?
A, właź do swojego domu, już!
Mhm.
Już!